Dzień dobry panienki, bo to dzisiaj dla Was jest, kochani, czytanie na grudzień dwa tysiące dwudziesty piąty. Moi drodzy, czytanie będzie ogólne, więc bierzcie tylko to, co potrzebujecie. Resztę odrzucajcie. Jeśli będzie Wam się podobało, bardzo proszę o komentarz i łapkę w górę. Pamiętajcie, kochani, że każde Wasze polubienie, komentarz lub udostępnienie daje też możliwość obejrzenia szer-, szerszej publiczności. Może po prostu ktoś potrzebuje usłyszeć pewne rzeczy. No i dzięki Wam jest to oczywiście możliwe. Także jeżeli możecie, jeżeli jest to oczywiście z Wami zgodne, no to łapka w górę i poproszę o komentarz. Dobrze, kochani. Jeśli potrzebujecie czytania prywatnego, pod filmem umieszczę mojego maila, na który możecie się ze mną kontaktować. Pamiętajcie, że w czytaniu prywatnym skupiamy się tylko i wyłącznie na Was, na Waszej energii, na Waszym życiu, to co było, co jest, co ewentualnie będzie, jakieś wskazóweczki też będą udzielane, także jeżeli potrzebujecie, to zapraszam. A teraz, kochani, lecimy, patrzymy sobie. Na końcu damy kartę wyroczni. A teraz zobaczymy sobie, jaka jest energia ogólna grudnia dla Panny. Grudzień dwa tysiące dwudziesty piąty, Panna. Jaka energia ogólna? Energia związana, kochani, z wyborami. Z, z wyborami, ale z wiadomych dla Was przyczyn te wybory mogą być niełatwe. Mogą dotyczyć różnych aspektów Waszego życia, ale z wiadomych dla Was przyczyn są dość trudne lub nie możecie znaleźć odpowiedzi na pewne sytuacje w Waszym życiu i nie dokonujecie tego wyboru, ale um, grudzień będzie nastawiony na bardzo intensywne zastanawianie się nad pewnymi aspektami Waszego życia, nad podejmowaniem wyborów w danej dziedzinie. Czy to będzie, kochani, praca, czy to będzie życie prywatne, czy to będzie cokolwiek. Tutaj będą generowane od Was wybory. Dobra. Zobaczymy sobie teraz, na co zwrócić uwagę w grudniu. Na co panny powinny zwrócić uwagę w grudniu? No te wybory, kochani. Tak jakby Tak jakbyście stali na rozdrożu, yy, ponieważ jest do podjęcia jakaś bardzo ważna decyzja, yy, ale z wiadomych dla Was przyczyn, zobaczcie, tutaj mamy dwójkę mieczy i tutaj również mamy dwójkę mieczy. Ym, Z wiadomych dla Was przyczyn no nie dokonujecie tego wyboru, bo wybór jest dość trudny. Może jakaś sytuacja u Was w życiu yy, przyczyniła się do tego, że już jest czas na to, żebyście podjęli pewne decyzje. Jesteście na granicy wytrzymałości w pewnych kwestiach i karty mówią: podejmij decyzję. Może być również, kochani, tak, że ktoś coś przed wami ukrywa lub jakaś tajemnica się wyleje. Jakaś tajemnica ujrzy światło dzienne, moi drodzy. I stąd ten trudny wybór przed wami. Ta sytuacja również może spowodować to, że wy staniecie na tym rozdrożu, ponieważ to, czego się dowiecie, no jest dość niekomfortowe, bym powiedziała. To mogą być również, kochani, jakieś uzależnienia, to mogą być jakieś obawy o, o cokolwiek, o jakieś, o wasze życie, o wasz byt, o, o rodzinę, o cokolwiek, kochani. Ale tutaj ja mam wrażenie, że tu chodzi o, o coś, co, czegoś wam ktoś nie mówi, coś przed wami ukrywa i to, kochani, w grudniu się wyleje. To ujrzy światło dzienne i tu będziecie postawieni przed wyborem. Hmm, może być też tak, że będziecie załagadzać jakieś spory odnośnie pewnej sytuacji w waszym życiu. I ten wybór o pogodzeniu się z kimś jest dla was bardzo trudny. Hmm. Może być również tak, że ktoś wam czegoś nie mówi po to, żeby wam nie przysparzać problemów, po to, żebyście wy się za bardzo nie denerwowali, bo to jest okres świąteczny, bo to jest grudzień, gdzie w grudniu wiadomo, każdy zabiegany i pogrążony w swoich sprawach i może ktoś dlatego wam czegoś nie mówi. Dla części z was fajnie spędzony czas w gronie rodzinnym, moi drodzy. No, grudzień, święta, mile, to jest taki typowo rodzinny okres, ale wam też troszeczkę będziecie się trochę stresować tym. Wejdzie takie napięcie. No, nie dziwię się wcale, bo ja wiem, jak u mnie to wszystko wygląda, zawsze jest jakieś napięcie, tak? Ale tutaj ewidentnie może wyjść jakieś napięcie, ponieważ macie z kimś, o, może być tak, że jesteście z kimś w sporze i ten ktoś albo was zaprasza na święta, albo ma być u was na święta.
I wy czujecie się bardzo niekomfortowo. I teraz musicie podjąć decyzję, czy yy, iść na te święta, czy zaprosić tego kogoś na te święta. To też może generować takie rozdroże, takie podjęcie decyzji, ale niekoniecznie z tym to musi być związane. Jakiś spór w, w rodzinie, kochani, będzie tutaj załagadzany w grudniu. Od Was będzie zależeć, jaką decyzję podejmiecie. Bo dla części z Was widzę, że ta decyzja jest dość, kochani, trudna. Zwróćcie uwagę um, właśnie na to, czy um, decyzja, którą będziecie podejmować, ten wybór, który będziecie podejmować, czy on jest zgodny z Wami. To jest bardzo ważne. Zwróćcie na to uwagę, czy on jest z Wami zgodny. Bo ja widzę, że tutaj nie możecie podjąć pewnej decyzji. Macie przed sobą jakiś trudny wybór, który generuje podjęcie tej decyzji na już. I czujecie się, jesteście na takim rozdrożu między młotem a kowadłem. Bo nie wiecie, jaką tą decyzję podjąć. Dobra. Co odchodzi, kochani, w grudniu? Co odchodzi? Kochani, odchodzi ktoś, kto wam w życiu namieszał, mam wrażenie. Dzięki waszej sile, dzięki waszemu e, takiemu racjonalnemu podejściu do pewnych sytuacji, e, wy może nie tyle, co macie ulgę, że ten ktoś odchodzi, ale tak jakbyście wy sami sobie to wypracowali, że ten człowiek z waszego życia odchodzi. Ponieważ wy jesteście kreatorem własnego życia, wy macie w tą siłę wewnętrzną, wy macie tą moc w sobie, wy potraficie pewne rzeczy yy, tak zrobić, żeby śmieci wynosiły się same. Wiecie, co chcę, chcę wam powiedzieć. Mogą być to kwestie finansowe, może być ktoś związany z kwestiami finansowymi. Yy, może, kochani, to być też tak, że wy odchodzicie z pracy. Bo tak też może być. Bo tutaj jakieś kwestie, kwestie finansowe mi się też pokazują. Um, macie siłę na przezwyciężenie jakichkolwiek problemów w waszym życiu. Odchodzą e, sytuacje związane mm, z ciągłym zastanawianiem się o dobra finansowe, o, o kwestie finansowe. Bo wy y, jesteście osobami bardzo przedsiębiorczymi, umiejącymi poradzić sobie w pewnych sytuacjach i w, mam wrażenie, że ktoś wam tutaj bardzo mocno namieszał.
Ktoś sobie tam coś ubzdurał i tam wbijał tą szpilę u Was w życiu. Czy to w życiu prywatnym, czy w życiu zawodowym, ale może być w życiu zawodowym również. W kwestiach finansowych. Pozazdrościł czegoś. Wiecie, o co chodzi. Um, ale co sobie postanowicie w grudniu, kochani, tak będzie. Ale mam wrażenie, że ta, że ta osoba z waszego życia będzie sama odchodziła. Może po prostu być tak, że ten człowiek um, zda sobie sprawę z tego, że y, zrobił coś, czego nie powinien zrobić. Na swoją korzyść oczywiście. I dlatego będzie sobie odchodził w siną dal. Ale pamiętajcie, że wy możecie wszystko. Jeżeli będziemy się skupiać na rzeczach negatywnych, rzeczy negatywne będą do nas y, przychodziły. Jeżeli będziemy myśleć pozytywnie, a macie siłę na to, żeby przezwyciężyć bardzo wiele rzeczy w waszym życiu, panny są bardzo ambitnym znakiem zodiaku. Jeżeli będziemy się skupiać na rzeczach pozytywnych, pozytywność będzie witała do naszego życia. Odchodzi coś, co, coś lub ktoś, kto namieszał w waszym życiu. W kwestiach finansowych lub w ogóle w życiu. To, kochani, od was odchodzi. Hmm? Dobra. Patrzymy sobie tak, w takim bądź razie, kochani, co przychodzi. Co przychodzi w grudniu? Praca. Odniesienie sukcesu w dziedzinach pracy, kochani, ale niekoniecznie. E, mo, pra, może być tak, że pracujecie nad danym projektem lub nad jakimś, e, nad czymkolwiek. Może to być nawet rękodzieło, moi drodzy. E, wkładacie bardzo dużo waszej energii, bardzo dużo waszej pracy, bardzo dużo waszego czasu i to, kochani, przyniesie sukces. To będzie wygrana dla was. Choć z drugiej strony jest też tak, że yy, bliskie wasze otoczenie troszeczkę cierpi na tym, bo to idzie dość mozolnie, to idzie dość powoli. No wiadomo, jak się coś zaczyna, no to przyniesienie profitów finansowych to jest kwestia czasu, ale no to też małymi krokami, tak? Ale odniesienie, kochani, przychodzi jakiś sukces w waszym życiu, jakaś wygrana. Część z was widzę podwyżki, awanse, docenienie ze strony szefa, docenienie ze strony rodziny, docenienie ze strony męża, partnera.
Jakieś osiągnięcie sukcesu, jakaś wygrana, jakiś po prostu, ym, jakaś niespodzianka od życia, od wszechświata, kochani. Plotki, ploteczki, uważajcie na ploteczki, yy, uważajcie na to, co komuś mówicie, nie chwalcie się za bardzo swoim sukcesem, bo ktoś po prostu będzie Wam tego zazdrościł. Wsparciem w pewnych kwestiach, jeżeli chodzi o grudzień, będę, będzie dla Was bardzo bliskie, Wasze bliskie otoczenie. Ym, wspomoże Was w pewnych sytuacjach, ale też y, będą takie osoby, które będą Wam czegoś zazdrościły, będą Wam y, wbijały tą szpilę, będą chciały, y, no bo wiecie, no, ludzie prosto w oczy nam nie powiedzą pewnych rzeczy, tylko powiedzą za plecami, a dlatego to robią, ponieważ nie mają odwagi nam spojrzeć prosto w oczy i powiedzieć pewne rzeczy. I tutaj ewidentnie jest Wasze odniesienie sukcesu w jakiejkolwiek dziedzinie, wspięcie się na szczyt generuje u ludzi zazdrość. No i dlatego gadają, tak? Ale kochani, pogadają i przestaną. Jakiś, kochani, nowy początek w Waszym życiu, związany z Waszą kreatywnością, z Waszą pasją, jakaś, e, jakiś wybuch e, pomysłów, moi drodzy. Jakiś romansik może być również. Również, kochani, może być romansik. Mm, zaczynanie czegoś nowego, e, czegoś, co kochacie robić. E, może po prostu być tak, że już skupiacie się na tym, co, co, co kochacie robić, już to realizujecie i to Wam przyniesie, kochani, wygraną. Ponieważ już to wprowadzacie w Wasze życie. Tu jest też bardzo duża seksualność, tu jest taka duża, duże powodzenie u płci przeciwnej, taki magnetyzm, będziecie sami sobą przyciągać płeć przeciwną. Mm. Ludzie będą zazdrościć, będą gadać, ale niech se gadają. Jak mają o czym, niech se gadają. Ja zawsze wychodzę z takiego założenia. Dobrze. Ym, odzyskanie, kochani, równowagi w dawaniu i braniu, czyli tyle, ile dajecie, tyle samo bierzecie. Nie może być jednego mniej, a drugiego więcej. Pamiętajcie proszę o tym. Dobra. Patrzymy sobie na kartę wyroczni. Moje drogie panienki, co tu będzie chciała nam powiedzieć karta wyroczni dla Was? Porządki. No widzicie, kochani, będziecie robić porządki w swoim życiu. Tak jak Wam powiedziałam, czasami jest tak, że śmieci się same wynoszą. Dobra.
Porządki. Gdzie my tu mamy te porządki? Może już być też tak, kochani, że to jest odpowiedni czas na zrobienie porządków we własnym życiu. Czy to otoczenie, czy to, yy, czy to cokolwiek. No i zobaczcie, ja nie mogę tego znaleźć. O, już Wam czytam. Już mam. Już. Kiedy widzisz tę kartę, oznacza to, że nadszedł czas uporządkować swoje życie. Pozbądź się niechcianych rzeczy zalegających z domu i wyrzuć wszystko, co nie jest ci tak naprawdę potrzebne. Czy są jakieś niedokończone sprawy, którymi powinieneś się zająć? Myśli, wspomnienia i bagaż emocjonalny muszą również zniknąć z Twojego domu. Żebyś mógł swobodnie poruszać się po świecie, musisz mieć czyste sumienie. Ciesz się porządkami i poczuj wolność, kiedy torujesz sobie drogę do dużo lepszych rzeczy. Zobacz, jakich rzeczy trudno było, było, było ci się pozbyć i przyznaj szczerze sam przed sobą, jaką wartość one miały dla ciebie. Bądź szczery, oczyść dom. Zróbcie, kochani, porządek we własnym życiu. Wywalcie e, to, czego nie używacie, lub odsuńcie od siebie ludzi, którzy generują negatywność jakąś, którzy generują to, że wy czujecie się niekomfortowo. Stąd te trudne wybory, stąd to rozdroże, gdzie należy podjąć pewne decyzje w naszym życiu. Hmm? Życzę Wam, kochani, cudowności i do usłyszenia.